Cześć! Z tej strony LEGO Hero Polska i w dzisiejszym odcinku zajmiemy się zestawem na pierwszą połowę roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a dokładnie LEGO Star Wars siedem pięć trzy zero zero Imperial TIE Fighter. Zapraszam Was do oglądania. Cześć, to jeszcze ja, LEGO Hero Polska i chciałbym Was zachęcić, jeśli oczywiście moje filmy Wam się podobają, do zostawienia subskrypcji z dzwonkiem, wtedy nie przegapicie żadnego filmu, oraz też do zostawienia łapki w górę, komentowania. Możecie napisać, jeśli coś źle powiedziałem w danym filmie, czy jeśli chcecie podzielić się jakąś informacją. Możecie też po dodatkowy content oraz fajne zdjęcia minifigurek wpaść na mojego Instagrama, również zostawić obserwację, jeśli będą Wam się oczywiście moje zdjęcia podobały. A więc już przejdźmy do filmiku. Przyjrzymy się jeszcze pudełku z przodu. No i mamy tu przedstawiony oczywiście nasz model myśliwca TIE, w nim siedzi pilot. Mamy oczywiście kwalifikację wiekową, numer katalogowy oraz nazwę. Tutaj znak, że jest to na licencji Disneya. Wszystkie trzy minifigurki, które otrzymujemy w zestawie. No i mamy tutaj jeszcze Dartha Vadera jako po prostu grafikę z pudełka. Właśnie te grafiki są różne, to zależy z jakiej ery są dane zestawy. Na przykład ten z klasycznej trylogii to jest Vader, a na przykład z Mando jest nasz Mando. Jeszcze pokażę Wam, jak to pudełko prezentuje się z tyłu. No i mamy tak, oczywiście pokazany z innej strony zestaw, znaczy może z tej samej strony, ale po prostu, no po prostu w innej pozycji. I mamy tylko jedną funkcję bawialną, możemy wystrzelić pociski oraz taką nie do końca funkcję bawialną, tylko taką bardziej dostęp do kabiny. Możemy sobie otworzyć tą kabinę górą oraz przodem i możemy zagrać tym zestawem w grze LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Teraz przejdźmy do zawartości.
No dobrze, oczywiście zestaw klasycznie otworzony. No i co mamy w środku? Woreczek numer dwa, woreczek numer jeden oraz woreczek numer trzy. Oprócz tego w pudełku znajdowała się oczywiście instrukcja. No i tak, oczywiście przejdziemy jak zawsze na inne zestawy na ten rok. Tutaj jeśli, jeśli jesteście nowymi widzami, to właśnie możecie sobie zobaczyć. Ja tutaj na, tych zesta- na temat tych zestawów kilkukrotnie już się wypowiadałem, więc mój komentarz będzie tu po prostu zbędny. Czekajcie, i chyba gdzieś tu jest tak. Plakat gry Lego, Sky, LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Jeszcze mamy oczywiście napis Win. A teraz przejdźmy już do gotowego zestawu. Tak się prezentuje cały zestaw, łącznie z minifigurkami. No i myślę, że przy okazji takiego zestawu myśliwca najpierw zajmiemy się właśnie myśliwcem. No i tak, zaczynamy klasycznie od kokpitu. Możemy do niego dotrzeć, mamy do niego po prostu dostęp. Możemy otworzyć szybkę tą z przodu oraz od góry klapę. Możemy to sobie łatwo zamknąć. Tutaj mamy nadruk, to właśnie są wszystko nadruki, a nie naklejki. Jest to całkiem fajnie zbudowane. Tutaj mamy z tyłu jeszcze jakieś detale czerwone. To taka jakby tylna klapa. Ona się nie otwierała, ale myśliwce właśnie miały tam coś takiego. Tu możemy sobie oczywiście wystrzelić. Trochę słabo to od tyłu wy- wygląda, no ale już trudno. Wracając do kokpitu, przejdźmy do jego środka. No i tak, pilot już tu wyleciał, ponieważ w jego miejscu, tam gdzie on ma siedzieć, to po prostu nie ma studów. I po prostu on nie ma jak tam się wpasować, tylko może się ślizgać. Ogólnie jest to fajnie wykończone, ale nie mamy tam żadnych takich jakichś paneli, czegoś tego typu, tylko po prostu cztery czerwone groszki i tyle. Nie mamy również uchwytu na broń, a szkoda, bo też musimy ją gdzieś na bok odkładać. Tutaj mamy jeszcze jakieś zaokrąglone detale, z dwóch stron takie same, z tyłu również. One są zakończone takimi kratkami. No i tak, skrzydła. Pozwolę sobie omówić jedno, ponieważ obydwa to są po prostu lustrzane odbicia. No i tutaj na plus kolejna, kolejny nadruk zamiast naklejki. To właśnie jest lepsze od X-Winga, że nie ma ani jednej naklejki.
I tu mamy ogólnie te charakterystyczne pasy. To co prawda na tych myśliwcach chyba nie były takie wypukłe elementy jak tutaj, tylko po prostu farba, po prostu jakieś zdobienia, a tutaj jest to takie w trzy D wypukłe i ja tych rozwiązań tak nie za bardzo, nie za bardzo po prostu w statkach i pojazdach nie za bardzo je lubię. Za to całkiem ciekawie się prezentuje ta rama, ponieważ w starych, y, tajach, jeśli się nie mylę, to była ona po prostu obudową tego. Po prostu tutaj na study zaczepione, a tak mamy tutaj taką jakby bardziej trzy D dobudowaną i mi się to podoba. Tutaj szkoda tylko, że jeden klocek jest ciemnoszary, bo trochę kolorystycznie nie pasuje. Mam tutaj też ciekawe, zawia-, co ciekawe, zawiasy kulkowe. Z drugiej strony również. No i to chyba tyle co do tego myśliwca. Drugiego skrzydła, jak mówiłem, nie omawiałem, ponieważ to lustrzane odbicie, a więc zaraz przejdźmy do figurek. Zaczniemy od minifigurki dla tego zestawu najważniejszej, ponieważ pilota naszego myśliwca. No i tak, przyglądaliśmy się takiemu samemu bądź podobnemu przy recenzji zestawu TIE Striker, no ale tutaj też muszę go pokazać. Posiada on jako wyposażenie zwykły krótki blaster, no nic nadzwyczajnego. Yy, no to najciekawszą chyba jego rzeczą jest hełm. Mam tutaj jeszcze takie siwe malowania. Tutaj mamy symbol Imperium. Kształt ogólnie hełmu bardzo mi się podoba. Jest on już chyba od dwa tysiące siódmego roku. Tylko jego największy minus to to, że z tyłu widać głowę, po prostu głowę naszego szturmowca. No, tu możemy naprawić to, jeśli damy szturmowcowi czarną głowę, to wtedy tego nie widać. Jako głowę dostajemy, co ciekawe, nie wściekłego klona, tylko zezłoszczonego typa, więc fa- całkiem fajnie. Mamy co do nadruków na torsie aparat tlenowy, pas z klamrą. Z drugiej strony te nadruki niby są fajne, ale nic również takiego nadzwyczajnego. A te nogi już miało, miało kilka figurek, jak kanonierzy Gwieź-, Gwiazdy Śmierci czy inni piloci Imperium. Drugą już minifigurką w tym zestawie i chyba najnudniejszą jest Stormtrooper. Stormtrooper, szturmowiec, tak, ci, którzy nie umią strzelać, właśnie ci. No i tak, jako broń posiada blaster E jedenaście, znaczy pewnie te, mówię, te blastery pewnie były wzorowane na E jedenaście.
Te hełmy są nowe od roku dwa tysiące dziewiętnastego. Ja już chyba mówiłem, że te hełmy całkiem mi się podobają. Chociaż chyba jestem bardziej za tymi z dwa tysiące siedemnastego. Na pochwałę zasługuje to, że z tyłu nawet mamy nadruki. No i tutaj tadam, zdejmę mu twarz i to również nie jest wściekły klon, ponieważ właśnie LEGO ostatnio daje szturmowcom jakieś inne twarze, żeby po prostu nie byli oni klonami, tylko tak, ludźmi po prostu. No bo tak naprawdę, no byli to ludzie, tak? Nadruki na torsie jakoś też nie powalają, ale jest to po prostu zbroja, mamy jakiś pas, te detale, te takie wgniecenia tam. Tak się to prezentuje jeszcze z tyłu. Mamy tutaj jeszcze ładunek wybuchowy oraz zbroję in na nogach oraz nakolanniki. Co ciekawe, właśnie szturmowcy mają jeden taki nakolannik, a jeden taki. No a teraz przejdźmy już do ostatniej figurki. Ostatnią już minifigurką w tym zestawie jest droid protokolarny N I L osiem. Powiedzmy, że jakoś tak to się czyta. Jest to droid protokolarny Imperium w kolorze czarnym i co najciekawsze, najlepsze dla tej figurki. Ta głowa, bardzo mi się podoba ten odlew. On występował u innego modelu tego droida, ponieważ on też miał chyba jakieś dwie poprzednie wersje, ale jest to pie-, moja pierwsza jego wersja i jestem z tej figurki zadowolony. Nadruki na torsie jakoś nie powalają, chociaż wiadomo, widać tam jakieś kable, przewody, jakieś detale, że to jakby zbroi, czy tam nie zbroi, ale po prostu tego jego korpusu. Tu mamy z tyłu również kable. Bardzo myślę, że z tymi kablami jest to takie nawiązanie do innych droidów protokolarnych bądź C trzy P O. No i nogi, no nawet mi się podobają. Też przypomina mi to takie nakolanniki, jak mieli szturmowcy na dolnych elementach zbroi. Ta figurka jest unikalna dla tego zestawu i chociaż był on chyba jeszcze, nie wiem czy w takiej samej wersji, w zestawie Gwiazda Śmierci z dwa tysiące szesnastego bodajże roku. A więc to chyba tyle co do figurek, a teraz przejdźmy do podsumowania.
Podsumowując, tak jak w przypadku zestawu TIE Striker, minifigurki są ok. Jest, jest, są one tutaj w trzech sztukach, no i mi się na pewno przydadzą. Ten pilot również, bo mam już kilku pilotów, więc może być jakiś mały oddział. Szturmowca, jak widzicie, jest to już mój piąty, więc zbiera się drobna armia. Droid protokolarny też mi się podoba, ale jak już mówiłem, najważniejszy jest myśliwiec. Myślę, że jest bardzo dobrze wzorowany, nie wliczając szczegółu, że te skrzydła według mnie powinny być może troszeczkę wyższe. Ale ogólnie zbudowany jest ładnie. Też nie mówiłem wam, że to tylko trochę nie pasuje mi to, że te opasy to są po prostu zamiast jakichś nadruków czy coś, to są takie wypukłe elementy, a to powinno być zwykłe malowanie. Co jest też na plus, w przeciwieństwie do X-Winga, w zestawie nie występują żadne naklejki, tylko dostajemy bodajże cztery nadruki, dwa na skrzydłach, jeden od kokpitu i jeden od szybki. To chyba tyle do, co do tego odcinka. Ja się z wami żegnam, do następnego odcinka i na razie.